No dzień dobry, dzień dobry, kochani. Witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę do Was z kartą na dzień dobry, czyli na kolejne dwadzieścia cztery godziny. Karta ta jest przeznaczona na trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ale pamiętajcie, że tak naprawdę są to czytania bezterminowe, więc kiedy na nie traficie, będą przeznaczone właśnie dla Was. Na ten konkretny czas, na ten konkretny dzień. No i sto lat, sto lat, wszystkiego najlepszego dla tych, co obchodzą dzisiaj urodzinki. Spełnienie marzeń, kochani, niech Wam się darzy. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego, co najlepsze. No i zobaczmy, dzisiejszą kartą na dzień dobry jest dziewiątka denarów. Ale fajna karta. Kochani, dziewiątka denarów jest kartą niezależności, jest kartą dobrobytu, jest kartą singla, zadowolonego z życia singla, jest kartą inwestycji. Dobry dzień nam się szykuje, dobry poniedziałek nam się szykuje. Dziewiątka denarów, kochani, jest przede wszystkim dla mnie przynajmniej kartą niezależności. Niezależności, indywidualności i takiego podejścia do życia zgodnie ze swoimi zasadami, zgodnie ze swoim sumieniem, zgodnie z sobą. Dziewiątka denarów oczywiście jako denarowa energia dzisiaj dzień może się kręcić wokół pieniędzy, wokół inwestycji, wokół finansów. Obfitość wszechświata o nas zadba. To na pewno. Także możecie spodziewać się jakiegoś przypływu pieniędzy, możecie spodziewać się właśnie dobrych informacji dotyczących właśnie inwestycji, możecie się spodziewać udanych zakupów, może warto dzisiaj pójść na zakupy, zaplanować właśnie jakieś swoje wydatki, bo naprawdę macie szansę tutaj podjąć dobre, dobre decyzje. Dziewiątka denarów jest też właśnie taką kartą niezależności, więc dzisiaj możemy potrzebować troszeczkę dystansu od wszechświata, od, od świata, możemy potrzebować troszeczkę takiego czasu typowo dla siebie, żeby zabrać siebie na zakupy, zabrać siebie na randkę, zabrać siebie na coś dobrego do jedzonka, czy po prostu postawić na siebie i swoje inwestycje. Możemy po prostu, wiecie, odizolować się troszeczkę, mm, zrobić coś samemu, mieć potrzebę, że tak powiem, skupić się na swoich po prostu potrzebach. Ale dziewiątka denarów jest też taką kartą mówiącą, że okej, o siebie mamy zadbane, tak? Ale mamy nadmiar czegoś, co możemy ofiarować innym. Także też będziemy bardzo hojni wobec innych. Także możemy obsypywać innych prezentami, zapraszać właśnie na różnego rodzaju spotkania. Możemy, kochani, inwestować w dzieci, w rodzinę, w bliskie osoby. Także jest to dzień szeroko pojętych inwestycji, um, szczególnie finansowych, ale również energetycznych. Więc um, fajna, fajna energia. Kochani, pod względem zawodowo-finansowym jest to no, jedna z lepszych kart, jaka, jaka wychodzi. Możecie spodziewać się, się dzisiaj naprawdę samych dobrych rzeczy. Dziewiątka denarów może mówić o podpisaniu ważnej umowy, może mówić o finalizacji jakiegoś projektu, może mówić o pieniądzach przede wszystkim, które będą szły w Waszą stronę, może mówić o dobrych inwestycjach na przyszłość, więc jeżeli macie coś w planach, macie, macie właśnie w planach jakąś inwestycję, zakup czegoś, rozwój jakiegoś projektu. To z dziewiątką pentakli wiedzcie, że to na pewno będzie dobry kierunek. Dziewiątka denarów, kochani, też jest kartą takiej indywidualności, więc nie bójcie się podchodzić do pracy indywidualnie, nie bójcie się wychodzić z jakimiś swoimi pomysłami innowacyjnymi, tak? Nie bójcie się, że tak powiem, nawet bym powiedziała trochę iść taką swoją drogą w, w kwestiach właśnie zawodowo-finansowych, bo ona przyniesie Wam dużo, dużo dobrego. Przede wszystkim, kochani, dziewiątka denarów jest um, często kartą właśnie prowadzenia własnej działalności, więc część z Was może się zdecydować dzisiaj właśnie na własną działalność, możecie właśnie dojrzewać do tego od jakiegoś czasu i dzisiaj poczujecie taką gotowość w sobie, żeby coś zadziałać, żeby otworzyć własną firmę, żeby napisać biznesplan, żeby popytać o jakieś dotacje, jak to wygląda i tak dalej. A dla części z Was, jeżeli już prowadzicie własną firmę, no to możecie zauważyć, że naprawdę odnosicie duże sukcesy. Pieniądze zaczną spływać do Was, nowi klienci zaczną się pojawiać, właśnie może być kwestia poszerzenia właśnie firmy poprzez jakieś inwestycje, poprzez jakieś pomysły, poprzez jakieś inspiracje. Cokolwiek dzisiaj nie zdecydujecie, na pewno będzie korzystne dla Was. Jeżeli chodzi właśnie o osoby, które pracują dla kogoś i tak dalej, w jakimś większym zespole, to mam wrażenie, że dzisiaj będziecie szukać troszeczkę takiej indywidualności. Możecie troszeczkę się zdystansować od innych, ale za to macie dużą szansę właśnie zabłysnąć właśnie swoimi pomysłami, swoim, swoją innowacyjnością, swoim, swoją pracą po prostu, co na pewno nie zostanie niezauważone, więc błyszczcie, po prostu błyszczcie, bo naprawdę macie szansę się dzisiaj wyróżnić, a to też odbije się na Waszych pieniądzach. Dla części z Was możecie otrzymać właśnie jakieś dodatkowe bonusy, jakieś nagrody, że tak powiem, mogą się szykować jakieś, może nie tyle imprezy jakieś większe, ale jakieś takie kolacje na zakończenie czegoś, finalizację jakiegoś projektu, także możecie spodziewać się fajnych, fajnych chwil. Osoby, które szukają pracy, no tutaj bądźcie, bądźcie um, otwarci na to, co idzie w Waszą stronę, bo to, co idzie w Waszą stronę, może przynieść naprawdę dużo dobrego. E, Więc fajnie, bardzo fajna, fajna energia. Jeżeli, kochani, chodzi o sprawy miłości, sprawy relacji, to tutaj bym powiedziała, że działa, że tak trochę na dwoje babka wróżyła. Bo z jednej strony, tak jak powiedziałam, dziewiątka denarów jest taką kartą zajęcia się sobą i swoimi potrzebami, więc możecie w tym dniu mieć taką większą potrzebę, żeby skupić się na sobie i na swoich potrzebach. Będziecie załatwiać swoje sprawy, możecie mieć troszeczkę mniej czasu dla partnera, partnerki. Może być tak, kochani, że będziecie czuć nawet taką potrzebę, żeby, żeby gdzieś tam skupić się na swoich potrzebach, gdyż może w ostatnim czasie za bardzo poświęcili, poświęcaliście uwagę właśnie tej drugiej połowce i czujecie się na przykład, wiecie, w jakiś sposób zaniedbani i będziecie potrzebowali się trochę dopieścić w dniu dzisiejszym, nie? Ale z drugiej strony dziewiątka denarów, tak jak powiedziałam, jest tą kartą mm, w tradycyjnym Riderze Łajcie to widać fajnie, bo jest postać właśnie na karcie i z jednej strony ma pięć denarów, z drugiej strony ma cztery denary, tak? I te pięć zachowuje dla siebie, cztery jest w stanie, że tak powiem, oddać, tak? Jest w stanie zainwestować. Także tutaj z drugiej strony, kochani, ta dziewiątka denarów może świadczyć o tym, że jeżeli szczególnie w ostatnim czasie gdzieś tam um, nie wiem, czy się zdystansowaliście troszeczkę od siebie, czy mniej uwagi sobie poświęcaliście, no to dzisiaj może być taki dzień właśnie, że ta uwaga zostanie bardziej poświęcona. Wyjdziecie razem na zakupy, pójdziecie razem na jakąś kolację, spędzicie po prostu miło, miło czas. Mogą się pojawić oczywiście jakieś wspólne plany inwestycyjne w związkach, więc jeżeli chcecie wydać trochę pieniędzy na coś konkretnego, na jakieś podróże i nie wiem, remont domu, czy, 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 czy zaplanowanie czegoś tam na przyszłość, jak najbardziej jest to dobry czas. No ale z dziewiątką denarów, kochani, to też jest taka karta mówiąca o singielstwie, więc dla części z Was, jeżeli jesteście w toksycznych relacjach, jeżeli jesteście tłamszeni albo już długo dusi, dusicie się w jakiś sposób w jakiejś relacji, to może być dzień, w którym odzyskacie swoją niezależność i stwierdzicie, ok, czas pójść naprzód. Jeżeli chodzi o moje single, no cóż, no wy będziecie mega zadowoleni z życia w dniu dzisiejszym. Z dziewiątką denarów tak naprawdę nie będzie Wam niczego do szczęścia. No, jak to się mówi, nie brakować, o, <laughs> brakować. Więc możecie być bardzo mocno skupieni na karierze, możecie być bardzo skupieni na sobie, na swoim własnym rozwoju, na inwestycji w siebie, możecie się zabrać na zakupy, właśnie na coś dobrego. Będzie Wam dobrze, tak jak jest. Po prostu będzie Wam dobrze, tak jak jest. No ale dla części z Was, moje drogie single, drugi niezależny, fajny, atrakcyjny singiel idzie w Waszą stronę. No i to może być spotkanie dwóch światów, które kto wie, kto wie, może kiedyś połączą się w jeden. Także miejcie oczy szeroko otwarte, bo podczas tego dbania o siebie dzisiaj możecie spotkać równie fajną osobę, co Wy. Więc super, kochani. Fajny dzień, fajny poniedziałek nam się zapowiada. Jaki poniedziałek, taki cały tydzień, wiecie? <laughs> Także dziewiątka denarów zapowiada nam dużo obfitości, niezależności, dobrych inwestycji, zadbania o siebie i takiego ogólnego zadowolenia z życia. Więc fajnie, bardzo fajnie to wygląda. Na spodzie cóż tu mamy? Mamy ósemkę kielichów, mamy piątkę denarów, mamy księżyc. Także widzicie, kochani, odchodzimy dzisiaj właśnie od jakiegoś poczucia braku, odchodzimy od jakichś lęków, iluzji, odchodzimy właśnie od jakichś trudności. Zdecydowanie jesteśmy gotowi właśnie na jakieś odważne też kroki naprzód, z dala właśnie od tej trudnej energetyki. Będziemy się kierować też mocno głosem intuicji, więc to jest fajnie. Nie bójcie się, moi drodzy, też prosić o pomoc, bo piątka denarów, okej, i dziewiątka denarów też są takimi kartami. Tu jestem Zosią Samosią, ale mam wszystko, czego i trzeba. Tu jestem Zosią Samosią, ale nie mam nic, tak? Także pamiętajcie, żeby zawsze też prosić o pomoc, jeżeli czegoś potrzebujecie. Nie bójcie się też ofiarować tej swojej pomocy innym, potrzebującym. Także bądźcie, bądźcie hojni właśnie w, w, w tej energetyce um, Bądźcie szczerzy wobec siebie a propos tego, co chcecie, w którą stronę chcecie pójść. No i tak jak mówię, z księżycem nie dajcie się lękom, ale podążajcie za głosem intuicji. Tutaj na spodzie jest jeszcze piękny as denarów, uuu, i as kielichów. Także dwa asy na horyzoncie, więc może rozpocząć się coś nowego, coś fajnego, co właśnie poprawi Wam humor, co przyniesie dobre inwestycje na przyszłość, co otworzy Wasze serca, otworzy Waszą kreatywność na jakieś nowe początki. Więc cudownie. No więc tak to wygląda, kochani, w dniu dzisiejszym. Życzę Wam pięknego dnia, magicznego dnia. Niech się Wam darzy, niech się Wam wiedzie, niech przyjdzie wszystko, wszystko co najlepsze. Magicznego dnia. Pozdrawiam, do zobaczenia. Pa, pa.